Tajemnicza wnęka do znikania w przeszłości. Każdy ma taką swoją tajemniczą wnękę do znikania w przeszłości. U nas na osiedlu była taka za blaszanym sklepem spożywczym w starej stacji transformatorowej, w której kiedyś podczas burzy zginął jeden pijak. Włazisz tam i znikasz w przeszłości. Mało kto o niej wiedział, znali ją w zasadzie tylko nieliczni, ci najbardziej nieprzystosowani, tacy jak ja. Każdy ma taką wnękę, ale nie każdy ją widzi. Na tym polega chyba pieprzony problem. Ariel spod ósemki ją widział bardzo wcześnie i dość szybko przeniósł się w przeszłość. Kryspin, ten co miał starego w RFN, po jakimś czasie też ją zobaczył i oczywiście od razu w niej zniknął. Ja też mam dziwne imię i do tego jestem strasznym chudzielcem w okularach. I widzę tajemniczą wnękę. Widzę ją już od dawna, ale brakuje mi odwagi, żeby do niej wejść, bo kiedy sobie pomyślę, że matka będzie płakała, stary będzie chodził i walił głową o ścianę, to zmieniam zdanie i dalej normalnie chodzę do szkoły albo jeżdżę na rowerze, jak każdy przeciętny chłopak. Słyszałem o kilku innych tajemniczych wnękach do znikania w przeszłości. Jedna jest gdzieś w Nowym Jorku, obok Central Parku, druga podobno gdzieś w Gruzji, w mieście Gori, tam gdzie urodził się Stalin. Jest też jedna w Grudziądzu czy gdzieś tam. Kiedyś pewnie pojadę zobaczyć te wszystkie pozostałe wnęki do znikania w przeszłości. Jestem bardzo ciekawy, czym różnią się od tej mojej. Czy może mógłbym się stać takim przewodnikiem i pokazywać wnęki ludziom, którzy nie potrafią ich zobaczyć. Po prostu mam ten dar, że widzę więcej. To kretyństwo, ale tak mam. Widzę na przykład to, że Jola z klasy patrzy na mnie, jakby chciała mi powiedzieć, że mnie kocha. Ten pijak, który zginął w czasie deszczu w stacji transformatorowej, wszedł do wnęki, kiedy byłem jeszcze mały, ale mimo to dobrze go pamiętam. Siedział z reguły pod sklepem z innymi pijakami. Nie wiem, dlaczego schował się przed deszczem właśnie tam, czy był bezdomny, czy nie. W każdym razie był tam jakiś kabel. Pijak dotknął go i został kompletnie spalony. Spalony i rozerwany na pół. Potem sąsiedzi mówili, że to wszystko przez pijaństwo. Kiedy jakiś facet się przewrócił w autobusie i zmarł, wtedy też jedna baba krzyczała, że to pijak był. A potem powiedziała mi, żebym wysiadał, bo dzieci nie powinny patrzeć na takie rzeczy. On leżał tak z rozwaloną głową, bo wypuścił z ręki uchwyt, kiedy autobus zahamował na pętli. Po chwili zabrali go martwego karetką pogotowia i ludzie powoli zaczęli się rozchodzić. Kierowca tylko biegał wokoło autobusu i wrzeszczał, że to nie jego wina. No pewnie kurwa, że nie jego. Facet rzeczywiście był najebany jak świnia. A zresztą co mnie to w ogóle obchodzi? Jakie to ma znaczenie, skoro od lat spoglądam w tajemniczą wnękę do znikania w przyszłości albo na Jolę, która się we mnie kocha.